Cześć, tu Grzesiek Szybieniecki, a to kolejny odcinek na kanale Basket w Liczbach, a dziś porównanie Śląska. Tego za czasów Rajkowicza i tego za czasów Jonczewskiego. Zanim jednak przejdziemy do samego mięsa, do samych cyfr, to chciałbym Was bardzo poprosić o subskrypcję, o komentarze i o lajki w górę. Jeśli podobają Wam się nasze materiały, nasza praca, to również możecie nas wesprzeć. Obok przycisku subskrybuj znajdziesz przycisk wesprzyj i to właśnie dzięki Waszemu wsparciu sprzętowo chociażby robimy postęp, więc bardzo gorąco Was do tego zachęcam. Wspierajcie nasz kanał. Aleksander Joncevski, trener reprezentacji Macedonii Północnej i też już do jakiegoś czasu Śląska Wrocław, no nie jest już właśnie trenerem ekipy W K S-u, został zwolniony, na jego miejsce do Wrocławia przywędrował z Grecji trener Lykogiannis, który już ma za sobą nawet debiut udany, bo e, zwycięstwo. Natomiast cały czas gdzieś nurtowało mnie to pytanie, nurtowało nas to pytanie, czy rzeczywiście ten Śląsk Jonczewskiego był tak słaby, czy rzeczywiście to był zespół yy, i gra tego zespołu determinowała to, że trzeba było coś zrobić, że trzeba było podjąć kolejną decyzję. Adam Romański dość słusznie moim zdaniem wbił kij w mrowisko, a może inaczej po prostu pokazał inną perspektywę tego, co się dzieje we Wrocławiu. Powiedział, że on trochę patrzy na to, że Śląsk to jest klub permanentnej zmiany, klub, który cały czas dąży do poprawiania czegoś, więc no fajnie byłoby sprawdzić, czy rzeczywiście Aleksander Joncevski cokolwiek po Miodragu Rajkowiczu poprawił. I temu właśnie będzie służyło dzisiejsze porównanie, które tutaj zobaczycie na naszym kanale. Natomiast pierwszy, najważniejszy wniosek z tych wszystkich liczb, które tutaj zobaczycie, z tego wszystkiego, o czym ja będę mówił, jest taki, że rzeczywiście Śląsk z Aleksandra Jonczewskiego poszedł trochę do góry, jeśli chodzi o ofensywę. To była lepsza drużyna niż Miodraga Rajkowicza. Nie wiadomo, ciężko ocenić, jak dużo miał na to wpływ Aleksander Joncevski. Nie wiadomo, ciężko jest powiedzieć, jak dużo miały, mieli na to wpływ zawodnicy, nowi gracze, którzy do Wrocławia przywędrowali, ale no generalnie był to trochę zespół lepszy niż ten, który widzieliśmy na początku sezonu, przynajmniej tak nam sugerują statystyki. No i tutaj jeszcze mała taka dygresja, bo Śląsk Wrocław rzeczywiście ostatnimi laty zmienia trenerów. To jest druga zmiana trenera w tym sezonie. Dwie zmiany trenera były także w poprzednim sezonie, a więc naprawdę totalny miszmasz. I wydaje mi się, że ciężko jest jakiegokolwiek trenera tak w stu procentach sprawiedliwie ocenić, dlatego że nie jesteśmy też ludźmi w środku, bazujemy trochę na tym, co widzimy, na teście oka, na liczbach. Nie wiemy też, jaką, jakim charakterem był Aleksander Joncevski, więc ciężko tutaj coś wyrokować. Poza tym nie budował sam tego zespołu, miał problemy z kontuzjami, miał problemy z zawodnikami, którzy wypadali mu z gry, z kolejne transfery. Cały czas ten zespół był niepoukładany i ciężko jest powiedzieć, że trener miał komfortowe warunki pracy. No nie, trenerzy w Śląsku Wrocław nie mają komfortowych warunków pracy. Natomiast summa summarum na końcu no w ostatnich latach zdobywali medal, więc może nie zawsze, nie zawsze te komfortowe warunki pracy służą trenerom. Aleksander Jonczewski i jego Śląsk Wrocław zdobywali więcej punktów niż ten Śląsk Miodraga Rajkowicza i tutaj ta różnica wynosi ponad cztery punkty na mecz. I rzeczywiście można było odczuć, że, że ten zespół poprawił się ofensywnie. Ja bym to mocno wiązał z tym, że pod koszem Śląska pojawił się środkowy, który rzeczywiście w tej ofensywie dawał bardzo wiele, daje bardzo wiele. I można powiedzieć, że to jest taka, tak jak mówi się o graczach z pozycji numer pięć, którzy dają bardzo dużo w obronie, że to jest taka kotwica defensywna, to bym powiedział, że właśnie Emanuel Nzekwesi to jest taka kotwica ofensywna, jeśli chodzi o Śląska Wrocław. To wokół niego dzieje się dużo gry, to z nim się gra zasłony, to on może zagrać tyłem do kosza, to on potrafi się znaleźć na trzecim, czwartym mecze, to on może znaleźć się nawet na topie i rzucić trójeczkę, więc no, myślę, że to jest najlepszy transfer Śląska Wrocław i, i myślę, że ta, ten progres ofensywny w dużej mierze oparty jest o niego, ale no oczywiście zbiegło się to w czasie też z tym, że Aleksander Jonczewski doszedł do drużyny. W końcu ta ewolucja Śląska przebiegała tak, że pojawili się także rozgrywający, czyli Justin Robinson, czyli już na pełen etat, że tak powiem, Marcel Ponitka na pozycji numer jeden, już Jeremy Senglin został przesunięty na pozycję numer dwa. To wszystko poprawiło i usystematyzowało trochę ofensywę Śląska Wrocław. Śląska, który i tak miewał swoje problemy, który i tak do każdego meczu przystępuje praktycznie w niepełnym składzie i to jest na pewno wielki ból głowy dla każdego szkoleniowca, jaki by we Wrocławiu nie był. Więc tak, zespół Aleksandra Jonczewskiego zdobywał więcej punktów. Tak, zespół Aleksandra Jonczewskiego miał zdecydowanie lepszy ofensywny rating niż zespół Miodraga Rajkowicza. sto dwanaście, właściwie sto trzynaście punktów zdobywanych na sto posiadań to jest całkiem niezła ofensywa, podczas gdy ten Śląsk Rajkowicza zdobywał sto pięć punktów na sto posiadań, co jest raczej wynikiem no, poniżej średniej ligowej. Śląsk Aleksandra Jonczewskiego zaczął lepiej trafiać za trzy punkty. To było blisko trzydzieści pięć procent w każdym meczu, kiedy ten Śląsk poprzedni nie dojeżdżał nawet do trzydziestu procent, miał problemy na dystansie bardzo duże. I tutaj też bym upatrywał tego e, trochę, trochę zmiany ról, trochę zmiany systemu, trochę zmiany takiego całego szkieletu zespołu, bo tak jak mówiłem, gra z Nzekwesim sprawia, że, że ten Nzekwesi ma pewną grawitację, ma, ściąga na siebie obrońców, a otoczenie go strzelcami takimi jak Senglin właśnie, takim jak Kulikowski, takim jak Waczyński, takimi jak teraz Davis, który potrafi trafić dwie, trzy trójki w meczu. No i właściwie każdy z zawodników Śląska potrafi trafić te trójki. Nie można zapominać, że tam jest Adam Waczyński, że Penawa potrafi przymierzyć, że jest Gołębiowski, teraz Nizioł. No są tam gracze, którzy trafiają za trzy punkty. Marcel Ponitka ma, ma ten sezon naprawdę niezły, jeśli chodzi o trafianie za trzy. Więc tutaj ten zespół się podciągnął. Została stworzona w Śląsku trochę lepsza sytuacja, jeśli chodzi o spacing, jeśli chodzi o oddawanie rzutów. Lepsze te rzuty zaczął oddawać zespół z Wrocławia. No i być może tutaj możemy przypisać jakąś zasługę Aleksandrowi, Aleksandarowi Jonczewskiemu, no bo to on właśnie sprawił, że ten zespół grał pod nim po prostu lepiej. No ale czy Miodrag Rajković był słabym trenerem? Też o tym, też tego nie jesteśmy w stanie stwierdzić, też tak nie powiemy, bo byłoby to z jednej strony niesprawiedliwe, dlatego że to jest właśnie ten trener, który poprzedni sezon dla Śląska Wrocław uratował. To był ten szkoleniowiec, który wyciągnął Śląsk za uszy naprawdę z głębokiego bagna, dlatego że Śląsk pewnie rok temu, pewnie jeszcze o tej porze, nawet nie był do końca pewny tego, czy zagra w playoffach. Śląsk musiał wygrać kilka bardzo istotnych, bardzo ważnych meczów, między innymi z Treflem Sopot, żeby w ogóle do tych playoffów się dostać, a potem przejść ćwierćfinał, wygrać ze Stalą Ostrów w meczu numer pięć. To było naprawdę heroiczne zwycięstwo i no tak, Miodrag Rajković to wszystko sprawił. Tchnął nową energię w ten zespół i, i ta zmiana wyszła na plus Śląskowi. Więc czy to jest zły trener? No chyba nie. Czy to jest świetny trener? No został zwolniony, został zwolniony bardzo szybko, ta budowa składu też nie wyglądała optymalnie. Oczywiście jeśli chodzi o decyzyjność Śląsku Wrocław, jest kilka osób, które podejmuje w jakiejś tam ustalonej hierarchii czy, czy w systemie te decyzje odnośnie transferów. No ale jeśli trener podpisywał się pod wybraniem Jeremiego Senglina i Isaiah Whiteheada razem, no to jednak popełnił gruby błąd i tutaj można powiedzieć, że tak, że pod tym względem Miodrag Rajković zawiódł. Oprócz tego ten zespół pod nim też grał słabo, grał źle, mimo że zdobył Superpuchar Polski, co też jest przecież e, czymś, co można zapisać po stronie e, plusów. Więc tak naprawdę porównujemy tych trenerów, porównujemy właściwie zespoły pod tymi trenerami, ale ciężko jest mi powiedzieć, czy rzeczywiście jesteśmy w stanie powiedzieć, który trener z tych dwóch był lepszy. Miodrag Rajković też nie budował tego składu, z którym odnosił sukcesy w poprzednim sezonie, tak jak i Aleksander Jonczewski nie budował tego składu, który obecnie prowadził. Zobaczmy na to, co jeszcze dzieje się po drugiej stronie, po stronie bronionej, bo tam ten zespół Rajkowicza wyglądał lepiej. Aleksander Jonczewski podciągnął ofensywę swojego zespołu, ale jednocześnie ta defensywa się pogorszyła i jeśli spojrzymy na ofensywny rating przeciwników Śląska Wrocław, no to jest on gorszy o dwa punkty na sto posiadań, kiedy porównujemy właśnie zespoły Jonczewskiego i Rajkowicza. Ten zespół Rajkowicza był lepszy defensywnie i był chyba też trochę budowany bardziej na zawodnikach o defensywnym profilu, no bo chociażby Reggie Lynch czy Adrian Bogucki mieli być tymi dużymi graczami pod obręczą, którzy no jednak straszą za swoim zasięgiem, blokiem. Ja wiem, że Adrian Bogucki zbyt wielu bloków, o ile w ogóle jakikolwiek blok w tym sezonie rozdał, ale jednak no ten Reggie Lynch no miał być właśnie tam defensywną kotwicą, jak już się trzymam trochę tej nomenklatury. Ostatecznie takim zawodnikiem się nie okazał, natomiast no widać, widać to zdecydowanie, że ta skuteczność za dwa punkty rywali Śląska Wrocław, kiedy Miodrag Rajkowicz był trenerem Śląska, była poniżej pięćdziesięciu procent. Obecnie ona, znaczy w tym zespole Aleksandra Jonczewskiego, bo już nie obecnie, wynosiła blisko sześćdziesiąt procent. A więc tak to się zmieniło. To, to tutaj mamy różnicę. Nzekwesi czy Penawa no nie są graczami, którzy są w stanie patrolować obręcz, tak to, tak to nazwijmy. Natomiast Aleksander Jonczewski, co jest na plus, poprawił obronę na dystansie. I tutaj niespełna trzydzieści procent skuteczności za trzy punkty rywali Śląska Wrocław to jest naprawdę bardzo dobry wynik. No i mm, rzeczywiście można powiedzieć, że Śląsk odrobił lekcję. To, co oddał pod koszem, to trochę zabrał rywalom na dystansie. Nie zbilansowało się to w stu procentach, ale coś uległo mm, poprawie. I tutaj yy, wydaje mi się, że mm, to są raczej rzeczy, które wynikały z pewnego systemu, z pewnej mobilności, z pewnej wymiany pozycji. To, że Śląsk stał się bardziej taki mm, nieprzy... bardziej uniwersalny, wydaje mi się jednak. Mimo tego, że mamy niskich zawodników, mimo tego, że mamy bardzo dużą wymianę zawodników, to jednak Śląsk był w stanie sobie w jakiś sposób trochę płynnie ty, ten, tymi obrońcami zarządzać i to wpłynęło na to, że na dystansie tych pozycji po prostu swoim rywalom nie oddawał. Rywale Śląska trafiali na gorszym procencie, ale to wcale nie oznacza, że oddawali tych rzutów mniej, oddawali ich więcej, ale Śląskowi zależało na tych rzutach i no, ostatecznie to spowodowało, że e, znaczy to było pójście w dobrą stronę, o tak to nazwijmy. Nie wiem, jak to dobrze z tego teraz wybrnąć, ale nazwijmy to tak. Śląsk Miodraga Rajkowicza pozwalał rywalom na więcej rzutów za dwa punkty i przez to to był ruch w dobrą stronę, bo ta generowana skuteczność z tych rzutów przez rywali nie była wcale wysoka, a więc Śląsk zapraszał rywali do gry w tak, tam, gdzie Śląsk się czuje dobrze. Z kolei Śląsk Aleksandra Jonczewskiego wypychał rywali na obwód, pozwalał na te rzuty z obwodu, ale rywale nie trafiali ich tak skutecznie, więc Sama teoria jest tutaj naprawdę niezła. Nie zmienia to faktu, że Śląsk jeden i drugi, Śląsk Jonczewskiego i Rajkowicza, nie jest zły w obronie. Nie jest zły w obronie i nie był zły w obronie. Te poziomy defensywnego ratingu nie są jakieś powalające, ale też nie są karygodne. To nie jest tak, że, że nie wiem, to, ten zespół jest kompletnie defensywnie niepozbierany i rozsypany. Ten, ta drużyna, trzeba pamiętać o tym, że ma w swoim składzie takich zawodników jak chociażby Marcel Ponitka, jak Daniel Gołębiowski, jak Ajdin Penava, którzy są naprawdę sprawni, którzy z zaangażowaniem zawsze grają w obronie i, i to się przekłada na to, że ten zespół nie może po prostu fatalnie bronić. Więc tak, zespół Miodraga Rajkowicza był lepszy pod względem defensywnym od zespołu Aleksandra Jonczewskiego, natomiast znów ciężko tutaj mówić o tym, czy to był wpływ profilu zawodników na to, że tak wyglądało to, czy po prostu myśli szkoleniowej. Ja się skłaniam ku tej tezie, że jednak Śląsk trochę grał tak, jak, tak jaki ma materiał. Po prostu to zawodnicy definiowali to, co Śląsk mógł robić na boisku i w jakim stylu grał, a niekoniecznie trenerzy do tego przykładali jakąś wielką swoją rękę. Oczywiście sznyt trenerski jest istotny. Wyznaczony kierunek przez trenera jest istotny, natomiast na końcu to zawodnicy determinują, jak ten zespół gra. I uważam, że te liczby potwierdzają to, jak ewoluował, w większej mierze potwierdzają to, jak, w jaki sposób ewoluował skład Śląska Wrocław, a nie w jaki sposób jeden czy drugi trener preferował grę. No i teraz mamy w Śląsku Wrocław trenera Lykojanisa. No i też nie wiemy tak naprawdę, jaki to jest trener. Oczywiście on się przedstawia, jak właściwie każdy trener, że stawia na twardą obronę, że chce wzbudzić zaangażowanie w zespole, że bardzo mu na tym zależy, na takich fundamentach. Dopiero potem możemy myśleć, co dalej. Praktycznie dziewięćdziesiąt procent trenerów właśnie w taki sposób się przedstawia. No i teraz pytanie, czy, czy mając tak krótki czas, on jest w stanie wprowadzić jakieś swoje zasady? Czy on jest w stanie coś pozmieniać? Czy ten Śląsk będzie inny? Nie, myślę, że tutaj jest najwięcej do zrobienia pod względem energii, pod względem psychologii, pod względem mentalności, no i też pod względem jakiegoś takiego zarządzania rolami konkretnych zawodników, bo jest co robić, bo w momencie, kiedy wrócą do gry Robinson z Ponitką, no to naprawdę trzeba będzie mm, mocno i dobrze zarządzać ego, zarządzać charakterami w rotacji obwodowej i wydaje się, że to będzie największe wyzwanie dla trenera Lykojanisa. Po tym sezonie, jakkolwiek on się nie skończy, czy Śląsk nie awansuje do playoffów, czy Śląsk skończy ze złotym medalem, ciężko będzie powiedzieć, czy Lykojanis to jest dobry trener, czy nie. No bo jak my tak naprawdę to stwierdzimy? Okej, jeśli by zdobył złoto, to tak, to pewnie byśmy powiedzieli, że to jest dobry trener, bo wyciągnął Śląska z no, głębokości dosyć dużej, jeśli chodzi o tabelę. Natomiast jeśli oni awansują do playoffów albo odpadną w ćwierćfinale, to czy Lykogiannis jest dobrym czy złym trenerem, nie będziemy w stanie tego stwierdzić. Ja, taka jest moja teza, już trochę podsumowująca tego to wszystko, uważam, że w dużej mierze to zespół, to kadra, to personel determinuje to, jak dany zespół gra. Trener musi tym wszystkim zarządzić, trener musi rozpisać rolę, trener musi wprowadzić swój system, czy odpowiednio przygotowywać zespoły na kolejne konkretne mecze i to jest ta praca menadżerska, którą musi wykonać trener, natomiast pewnych rzeczy nie przeskoczymy. Trener nie ma magicznej różdżki, żeby nagle z zespołu, gdzie nie ma talentu, sprawić zespół, który będzie wygrywał. Nie jest to możliwe. No i teraz pozostaje pytanie, czy Śląsk jest zespołem, gdzie jest tego talentu dużo i czy Śląsk jest zespołem, gdzie ten talent jest ukryty. Uważam, że tego talentu jest całkiem sporo, bo tacy gracze jak Nzekwesi, Penawa, Nizioł, e, Gołębiowski, Ponitka, Robinson, Senglin, to jest naprawdę przyzwoity zespół. To jest drużyna, która moim zdaniem pod względem potencjału, pod względem siły kadrowej powinna być w top sześć naszej ligi i, i jest z czego ulepić. Jest z czego ulepić. Natomiast tak jak mówię, nie spodziewam się, że tutaj nagle Lykogiannis wywróci jakoś znacząco te liczby, że nagle ten zespół będzie grał inaczej, że będą inne zagrywki, że będzie kompletnie co innego. Śląsk jest do poukładania pod względem hierarchii, rozpisania odpowiednich ról i pod względem energii i mentalności, zaszczepienia takiego dobrego ducha, bo on naprawdę dużo waży, czy pewności siebie. Więc tyle, tyle o Śląsku. Mam nadzieję, że już więcej zmian trenera nie będziemy komentować, przynajmniej w tym sezonie, jeśli chodzi o ten klub. Znacie moje zdanie, mówiłem je ostatnio także podczas Radia P L K, że, że to częste zmienianie trenerów sprawia, że ciężko jest mówić o jakiejś takiej powadze tego klubu, że, że to jest jakaś, jakaś, to może być jakaś przeszkoda w rozmowach z naprawdę poważnymi nazwiskami, które nie będą chciały tam przyjść, bo będą wiedziały, że z miejsca będą siedziały na gorącym krześle. Ale może tę branżę trochę źle postrzegam. Może rzeczywiście ten rynek trenerski i, i ta liczba wakatów jest na tyle niewielka, że trenerzy tak czy siak będą się decydować na pracę we Wrocławiu i to tacy z naprawdę uznanymi nazwiskami. Zobaczymy. Niemniej ja jestem zwolennikiem budowania czegoś w miarę trwałego, posiadania jakiegoś planu i strategii, a na pewno zespół, który jest teraz prowadzony przez trzeciego trenera w trakcie jednego roku, ciężko mówić, żeby on, on podążał według jakiejś strategii. To tyle, jeśli chodzi o Śląsk Wrocław. Widzimy się następnym razem.